Witajcie widzowie Replay. W tym filmie pokażemy Wam, o co chodzi w grze Crysis 2, a dokładnie w trybie multiplayer. Najpierw musimy wybrać odpowiedni dla nas serwer, do którego chcemy dołączyć. Jeśli już się zdecydujemy, dołączamy do gry. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby rozpocząć już rozgrywkę, jednak wypadałoby wybrać sobie jeszcze odpowiednią klasę wyposażenia. Jeżeli już to uczynimy, możemy zacząć grę. Trzeba zapamiętać, że w grze musimy być w ciągłym ruchu, inaczej wrogowie szybko nas dostrzegą i poślą nam kulkę w łeb. Stanie w jednym miejscu nie jest dobrym rozwiązaniem. Dlaczego? Może skutkować wyrzuceniem lub po prostu sprytnym zabójstwem. Najważniejszym, a zarazem najpotrzebniejszym trybem kombinezonu jest maskowanie. Musimy używać go prawie zawsze, ponieważ nasi wrogowie czają się dosłownie wszędzie. A dzięki temu trybowi możemy go niespostrzeżenie zabić. Podczas biegania, kiedy mamy włączone maskowanie, energia szybko nam się marnuje, co skutkuje natychmiastową eliminacją ze strony wroga. Najlepszym sposobem na szybkie zabicie przeciwnika jest zajście go od flanki z włączonym maskowaniem. Jeśli przeciwnik znajdzie się na naszym celowniku, musimy strzelać do niego celnie i nie ciągłą serią. Jeżeli mamy dobry refleks, możemy szybko zmienić broń, aby uniknąć przeładowania podczas sytuacji zabijania wroga. Tryb pancerza chroni nas przed strzałami zadawanymi przez nieprzyjaciela. Bez niego może on nas zabić jednym celnym strzałem. Dzięki nanowizji możemy zabić nawet zamaskowanego wroga, który na nas poluje. Kiedy przeciwnik jest na celowniku, a znajduje się dalej od nas, możemy zdecydować się na pewne strzały z dalszych pozycji.
Naszego wroga także możemy zabić z zaskoczenia. Jeśli przeciwnik nas nie dostrzega, a my mamy go na muszce, musimy jak najszybciej się go pozbyć, zanim on zrobi to pierwszy. Po zastosowaniu się do rad możemy zacząć cieszyć się ze zwycięstwa.